Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie, oddział w Radomiu, przedstawia Ekologiczna produkcja mleka. Województwo podlaskie, powiat kolneński, gmina Mały Płock, miejscowość Rakowo Stare. Tutaj zaglądamy do rodzinnego gospodarstwa zajmującego się ekologiczną produkcją mleka. Państwo Fabiszewscy to jedni z pierwszych w Polsce rolników, którzy przeszli na ekologię. Zajmują się tym od 2010 roku.
Prowadzimy gospodarstwo już od dłuższego czasu, od wielu lat, ekologiczne. Powierzchnia użytków rolnych jest około 45 ha, 46, a ogólnie ponad 50 hektarów.
Po porannym doju mleczne krowy wychodzą na pastwiska. U państwa Fabiszewskich mają do dyspozycji aż 12 hektarów podzielonych na 8 kwater. Jedzą trawę i cieszą się wolnością. To najważniejszy wyróżnik w produkcji ekologicznego mleka w porównaniu z produkcją konwencjonalną, gdzie krowy przebywają najczęściej w oborze.
Teraz jesteśmy na terenie naszego gospodarstwa przy pastwisku, gdzie znajdują się krowy, które wypuszczamy o godzinie 8 i one praktycznie spędzają cały dzień do godziny 15-16, do następnego udoju.
Wszystkiego bydła jest około 100 sztuk, w tym jest 42 sztuki krów dojnych. Poza tym to jest starsza i młodsza młodzież.
Tak jest codziennie od wiosny, kiedy zacznie trawa, pojawi się na pastwisku i mogą wyjść na pastwisko, to jest codziennie.
Dłużej na kwaterze nie chodzą jak 4-5 dni, bo za mocno by było obciążenie tej kwatery do tego użytku, jakby dłużej. One racicami by za mocno wydeptały to.
Jedzą trawę, chodzą do wodopoju, które znajduje się tam bliżej obory, a tak no, jak widać, no, cały czas tylko na trawce i wieczorem sobie idą po dojeniu, zostają w oborze i tam dostają paszę.
Bydło cały czas, nawet i zimowo poro, to przebywa na spacerniaku, chociaż częściowo to korzysta z użytków zielonych, z pastwisk. W latach, w których jest no, taka trochę sprzyjające warunki atmosferyczne są, więcej opadów, no to tych pastwisk w lecie wystarcza.
Ekologiczne metody produkcji rolnej pełnią dwie bardzo ważne funkcje społeczne. Z jednej strony zapewniają podaż na rynek produktów ekologicznych i jest to obecnie rynek bardzo mocno rozwijający się. Wzrasta zapotrzebowanie konsumentów na ekologiczne produkty rolne, takie, które dają gwarancję, że jest to produkt bez GMO, że jest to produkt wytworzony tylko i wyłącznie na naturalnych składnikach, wytworzony w warunkach w przypadku produkcji zwierzęcej, gdzie zwierzęta, nazwijmy, są to zwierzęta bardzo szczęśliwe. A z drugiej strony rolnictwo ekologiczne jest działaniem w interesie publicznym, ponieważ jest to metoda gospodarowania zapewniająca ochronę środowiska, zapewniająca właśnie te godziwe warunki utrzymania zwierząt i zapewniająca taki zrównoważony rozwój zarówno gospodarstwa, jak i całego obszaru wiejskiego. Jest to korzystne i dla konsumenta, i dla rolnika. Jest to nasze wspólne dobro, to rolnictwo ekologiczne.
Co jest charakterystyczne dla ekologicznego chowu zwierząt? Przede wszystkim to, że otrzymujemy końcowy produkt bez organizmów genetycznie modyfikowanych. Krowy żywią się tylko trawą i paszami pochodzącymi z naturalnych upraw. Użytków zielonych w gospodarstwie jest ponad połowa, w tym także 4-hektarowe pole kukurydzy.
W gospodarstwie występuje bioróżnorodność różnych pasz, czyli od traw samych, trawy z mieszankami, czyli lucerny, koniczyny. Do tego jeszcze dochodzą zboża różne, czyli żyto, pszenica, pszenżyto, owies, jęczmień, czyli głównie to, co jest potrzebne do produkcji, chowu i produkcji krów mlecznych. Jeszcze do tego też jest uprawiana kukurydza na kiszonkę. Za rok postaram się jeszcze uprawiać kukurydzę na ziarno, która jeszcze bardziej by wpływała na wydajność krów i mleczność.
W gospodarstwie ekologicznym ważne są zabiegi dotyczące pielęgnacji krów, np. czochrania i strzyżenia ogonów. Wszystko po to, by krowy czuły się dobrze, a w konsekwencji cechowały się większą mlecznością.
Czochradło, które jest zamontowane w oborze, poprawia ich samopoczucie, poprawia ich kondycję. I krowy inaczej wyglądają, one chętnie podchodzą tam, nie boją się tego. Dla nich to też jest taka różnorodność, mają inne zajęcie i to wpływa ich po prostu na samopoczucie. Nie są takie bardzo zestresowane.
czekając na wyjście na wypas.
Najważniejszym jednak zabiegiem jest korekcja racic. Szacuje się, że kulawizna może zmniejszyć wydajność krowy nawet o 500 kg mleka na laktację. Zabieg przeprowadza specjalistyczna firma.
Jeżeli u krowy jest przerost jednego albo drugiego palca, obciąża staw. Przy dłuższym takim chodzeniu powoduje to, że staw się rozciąga i staw rozciągnięty nie wróci do pierwotnej postaci.
Spokój się.
Trzeba uspokoić.
No, żeby wiedziała, że jednak nic złego jej się nie będzie działo. Właśnie widzimy, jak jest przeprowadzana korekcja racic, usuwanie niepotrzebnej tak zwanego paznokcia i po prostu, żeby krowa poruszała się lepiej. To wpływa na wszystko, na samopoczucie, na to, na to jak ona się porusza i jak długo będzie, bo to i stawy się dłużej wytrzymują, nie tak szybko nie wysiadają. Bo u mnie w gospodarstwie krowa zazwyczaj przebywa 10-12 lat. No to bo w innych gospodarstwach no to 4-5 laktacji już jest po krowie tak naprawdę. Ona już biodra wysiadają, kolana, no, stawy te skokowe, to wszystko jej wysiada, no. Mimo że też jest korekcja prowadzona, ale tutaj dodatkowo, że jest korekcja prowadzona, to jeszcze jest ten wypas, one na wybiegu są. I to jest inaczej wpływa na tą kondycję całego zwierzęcia. One wyjdą, one nie są cały czas na tym betonie tak zwanym, tylko po miękkim przechodzą, po tym piasku i to jest, no, dla nich jest bardzo wskazane. O.
Jeżeli korekcja nie jest robiona na stadzie, nie jest przeprowadzana, to jest minimum 2 razy do roku, no to jest wzrost somatyki i krowa, która choruje, która coś ma w tych nogach, wiadomo, że te mleko ucina.
I już po bólu. Żadnego nie było, nie? No. Czego było mruczyć, nie wolno. No.
Im więcej gospodarz korzysta z naszych usług, tym ma zdrowsze stado.
Rolnicy z Rakowa Starego na co dzień korzystają także z doradcy żywieniowego, który dostarcza certyfikowane witaminy i składniki mineralne.
Oś, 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 oś.
No teraz przenieśliśmy naszą mieszankę mineralno-witaminową dla krów mlecznych na pastwisko, żeby mogły swobodnie tutaj korzystać z witamin i minerałów. O, tu jest wapń, fosfor, jeżeli chodzi o te składniki mineralne, z dodatkiem melasy, żeby krowy chętnie pobierały. Tutaj mamy też witaminy, witaminę A, witaminę E, selen na rozród, bardzo ważny, cynk, jeżeli chodzi tutaj o zdrowotność wymienia.
Ciężko jest cokolwiek im dokupić i no najlepiej, żeby były to własne produkty, z których można utrzymać zwierzęta, bo wtedy jest inna opłacalność i wiadomo, co się im podaje tak naprawdę. I te krowy, no, wiemy, czym ich karmimy.
Każde gospodarstwo ekologiczne czy konwencjonalne powinno uzupełniać minerały, witaminy i minerały dla krów. Jest to bardzo ważne ze względu na zdrowie, płodność, racicę. Także podnosimy przez to opłacalność produkcji, dłużej nam żyją krowy.
Będą wchodziły na halę, tam zostaną podłączone do dojarki, wydojone i wyjdą na jedzenie. W ekologii no, nie ma jako takich większych wymogów, żeby inaczej było to przebiegał ten dój i schładzanie mleka. W tej oborze wolnostanowiskowej krowy sobie wchodzą na halę udojową, stoją tam przez 5 minut, góra 10, podłączamy je, obmywamy, podłączamy i mleko sobie swobodnie płynie do zbiornika, który schładza mleko.
Po dojeniu krowy już w oborze otrzymują paszę. By ją przygotować, niezbędny jest paszowóz, w którym mieszane są naturalne składniki pochodzące z gospodarstwa.
I widać wymieszanki.
Widać, zboże jest wymieszane.
Wszystko jest ładnie wszędzie.
Teraz sprawdzamy strukturę TMR-u, jakość wymieszania pracy paszowozu. Widzimy, że tutaj bele nie były pocięte wcześniej. Ładnie nam paszowóz dociął tutaj siano kiszonkę. W tej chwili można powiedzieć, że to nie jest taki pełny TMR, bo brakuje tutaj kiszonki z kukurydzy. Na razie ona zakisza się w silosie gdzieś pewnie tak za około 2-3 tygodnie.
Tak będzie.
Będziemy już wprowadzać do dawki tutaj kiszonkę z kukurydzy, czyli będzie można powiedzieć, że będzie już praktycznie pełen TMR. W tej chwili jest tylko siano kiszonka, zboże i mieszanka mineralno-witaminowa. Oczywiście tu nie ma żadnych sztucznych związków, oczywiście tu jest zakaz stosowania też produktów GMO. Wszystkie produkty, tak jak z gospodarstwa pana Pawła, są ekologiczne. Tak samo z zakupu muszą być z certyfikatami ekologicznymi.
Ekologiczne mleko i jego produkcja jest bardziej korzystna dla środowiska naturalnego. Nie używa się bowiem w niej sztucznych nawozów mineralnych i oprysków, a samo mleko jest produktem czystym i świeżym. Ekologiczne mleko ma więcej białka, wapnia, no i inny smak.
Wydajność u krów jest dużo mniejsza niż w tych gospodarstwach, bo tam znów są już gotowe komponenty, drożdże i inne sprawy dokładane, także bardziej jest ten produkt taki, że już tylko go krowa przetwarza, już jest gotowe mleko, a tutaj to musi jednak z tych zbóż zmielonych jednak wytworzyć to mleko.
Bydło mleczne dające ekologiczne mleko ze względu na małą ingerencję człowieka w produkcję ma zdecydowanie niższą wydajność, jednakże jest ona rekompensowana niższymi kosztami. Co więcej, rolnicy otrzymują z mleczarni wyższą zapłatę za produkt niż konwencjonalni konkurenci i to nawet o 100%. Cena skupu mleka konwencjonalnego to około złoty 30, a ekologicznego ponad 2 złote.
W tym okresie nie ma już jakiegoś problemu ze zbytem, bo mleczarnie zaczęły się przestawiać. Od 2 lat już zostaje skupowane ode mnie mleko, które jest przetwarzane na mleko, ale także na śmietanę i twaróg.
Początki rolnictwa ekologicznego są trudne. Żeby uzyskać dobry produkt, pierwsze 2-3 lata są latami trudnymi i takie dobre efekty przychodzą dopiero po 2-3 latach. Rolnictwo ekologiczne uczy cierpliwości.
Hodowla ekologiczna nie jest taka trudna, po prostu trzeba kilka takich zasad poznać. Różni są doradcy, którzy potrafią, tylko wystarczy zapytać, doradzą co i jak.
Wszystkim konsumentom polecamy zakup produktów z zielonym listkiem, czyli takim z oznakowaniem produktów ekologicznym, czyli euroliść na zielonym tle, listek utworzony z gwiazdek.